Kiedy mama umarła, zostawiła mi list. Trzy zdania w nim zniszczyły całe moje 28-letnie życie. Mężczyzna, którego uważałam za ojca, wcale nim nie był. Ale prawdziwy szok był taki, że wiedziałam, kto jest moim prawdziwym ojcem i że nadal żył. Czy kiedykolwiek dowiedzieliście się, że wszystko było kłamstwem? Właśnie tego doświadczyłam tamtej nocy. Nazywam się Natalia, mam 28 lat i do momentu przeczytania tego listu myślałam, że moje życie jest zwyczajne. Ale wszyscy ukrywali przede mną prawdę, wszyscy. Ostatnie dni mamy Katarzyny upłynęły pod zimnym światłem neonów szpitalnych korytarzy. Zapach kropli morfiny w powietrzu. W tej przytłaczającej ciszy ciągle mamrotała. Ściskała moją rękę, patrzyła mi w oczy. Ale słowa wychodziły jej połamane z ust, powinnam jej powiedzieć za późno. Wtedy myślałam, że to ból przemawia. Szkoda, że nie miałam racji. Po pogrzebie, sprzątając jej dom, otworzyłam ukrytą przegródkę w starej orzechowej komodzie w sypialni. Mama zawsze tam chowała swoje najcenniejsze rzeczy. Gdy zapach starego lakieru uderzył mnie w nos, znalazłam w ręku kopertę. Na niej napisane było tylko dla mojej Natalii. Pismo było drące, musiała to napisać w ostatnich dniach. Kiedy otworzyłam kopertę, moje palce były lodowate. List, który z niej wyjęłam, wyrzucił moje życie na śmietnik. Kochana córko, przyszedł czas, żeby powiedzieć ci to, czego nie mogłam. Tomasz nie jest twoim prawdziwym ojcem. Twoim prawdziwym ojcem jest Dr Rafał Wiśniewski. Gdy przeczytałam to nazwisko, zabrakło mi tchu. Najlepszy przyjaciel taty Tomasza. Człowiek, którego znałam od dzieciństwa, który sadzał mnie na kolanach i opowiadał bajki, który nigdy nie brakowało na moich urodzinach. Do mamy zawsze zwracał się z szacunkiem pani Kasiu. Jeździł z tatą na ryby, a ja byłam jego córką. Otwarcie szkatułki z biżuterią było początkowo niemożliwe, ale kiedy to zrobiłam, to co znalazłam w środku było jeszcze bardziej szokujące niż list. Wyniki testu DNA. Data sprzed 2 lat. Mama robiła test w tajemnicy. Wynik pewne ojcostwo. Były też stare zdjęcia Polaroid. Mama i Dr Rafał razem. Uściski, spojrzenia, uśmiechy, na odwrocie drżącym pismem. Ostatni dzień z Kasią to popędykiktac bajc. Najbardziej bolesna była część. Tata Tomasz też wszystko wiedział. Był tam urzędowo potwierdzony dokument opieki. Dobrowolnie przyjmuję opiekę nad Natalią, było napisane. Podpis Tomasz Kowalczyk. Data zaledwie 3 miesiące po moim urodzeniu. Adoptował mnie oficjalnie. Dobrowolnie tamtej nocy patrzyłam w sufit do rana. W głowie miałam tysiące pytań. A co z Magdą, moją najlepszą przyjaciółką, córką do Rafała, to znaczy moją siostrą. Od dzieciństwa wszyscy mówili, że bardzo do siebie podobne. Te same zielone oczy, te same jasne włosy, te same dołeczki w policzkach. Teraz wiedziałam dlaczego. W zeszłym roku była druhną na moim ślubie. Razem płakałyśmy, śmiałyśmy się, dzieliłyśmy sekretami, ale największy sekret był przed nami ukryty. Przez 28 lat.
Następnego ranka nie mogłam iść do pracy. Nie miałam w ciele żadnej siły. Poszłam do lekarza po zwolnienie i zaczęłam badać sprawę. Nadszedł czas poznania prawdy. Za wszelką cenę. Pierwszym przystankiem była Joanna, stara przyjaciółka mamy. Spotkałyśmy się w małej cukierni w centrum miasta. Kreśląc palcami brzeg filiżanki, to co opowiedziała mi o mamie, głęboko mnie wstrząsnęło. Natalio, twoja mama była bardzo młoda i bardzo piękna, kiedy w 1994 roku zaczęła pracować w klinice dr Rafała, powiedziała Joanna. W jej głosie słychać było ból dawnych dni. Wtedy Rafał właśnie się ożenił z Moniką, ale nie byli szczęśliwi, ciągle się kłócili. A twoja mama była w nim zakochana. Te słowa dzwoniły mi w uszach. Mama była zakochana w dr Rafale, on też w niej, ale dr Rafał był żonatym mężczyzną. Nie chciał ryzykować kariery i szacunku. Kiedy mama zaszła w ciążę, wszystko się zmieniło, kontynuowała Joanna. Rafał początkowo myślał o rozwodzie z żoną, ale wtedy Monika też zaszła w ciążę, w tym samym czasie co z Magdą. I Rafał dokonał wyboru. Wybrał żonę. Wybrał dziecko, które miało się urodzić. Zauważyłam, że moja herbata ostygła. A potem Joanna zawahała się. Rafał nigdy cię całkowicie nie porzucił. Sumienie mu nie pozwalało. Przez lata pomagał finansowo. Serce zaczęło mi płonąć. Co masz na myśli? Czesne za uniwersytet, kursy językowe, koszty ślubu. Część z tego pokrywał. Tomasz nie chciał, żebyś się dowiedziała, ale Rafał zawsze był w tle. Ręce zaczęły mi drżeć. Znaczy wszyscy wiedzieli. Wszyscy byli w tej grze. Tata Tomasz, dr Rafał, mama, może nawet Monika. Tylko ja przez 28 lat zostałam w ciemnościach. Tego popołudnia poszłam do kliniki dr Rafała. Zapach antyseptyka szczypał mnie w nos. Białe ściany, zimne kafelki. Wszystko było sterylne i zdystansowane. Dokładnie jak związek, który utrzymywał przez 28 lat. Sekretarka mnie znała, od razu wpuściła. Dr Rafał siedział przy biurku, obserwując mnie za szkieł okularów. Postarzał się w ostatnich latach. Włosy mu siwiały, na policzkach pojawiły się zmarszczki, ale oczy, oczy nadal były takie same. I teraz zdawałam sobie sprawę, że podobne do moich. Wiem, powiedziałam, bezpośrednio i chłodno. Długopis wypadł mu z ręki. Dźwięk uderzenia o szklany blat biurka odbił się echem w pokoju. Twarz mu pobladła, odchrząknął. Długa cisza. Potem opuścił głowę. Od kiedy? Wyszeptał. Od wczoraj wieczorem. Przeczytałam list mamy. Widziałam test DNA. Wiem wszystko. W tym momencie się załamał. Oparł się o fotel, spojrzał w sufit. Ja, zaczął, ale głos mu drżał. Czym byłeś? Zapytałam. Moim ojcem, Przyjacielem rodziny? Czy tylko obcym, który potajemnie przysyłał pieniądze, żeby uspokoić sumienie? Wstał, podszedł do okna, patrząc przez szybę, powiedział: Wiedziałam od początku. Mama powiadomiła mnie w dniu twoich narodzin. Jesteś moją córką, Natalio. Ale dokonałem wyboru. Wybrałam Monikę, wybrałem Magdę. Gdzie to mnie zostawiało? Odwrócił się, oczy mu się zaszklili. Nie chciałem cię też stracić. Dlatego stworzyliśmy z Tomaszem ten ukryty układ. Przez 28 lat mnie oszukiwaliście. Chroniłem cię, powiedział, ale w jego głosie nie było przekonania. Czy Monika wie? Zapytałam. Pokiwał głową. Podejrzewa. Szczególnie w ostatnich latach. Zauważyła, jak bardzo jesteś podobna do Magdy, ale żadne z nas nie rozmawiało o tym. W tym momencie podjęłam decyzję. To kłamstwo trwało 28 lat. Każdy chronił swoje interesy. Teraz była moja kolej. I nie zrobię tego po cichu, ale patrząc wszystkim prosto w oczy. I co teraz będzie? Zapytał dr Rafał. Uśmiechnęłam się chłodno. Teraz wszyscy poznają prawdę. Tego wieczoru przygotowałam stół z ulubionymi potrawami mamy. Kotlety schabowe, ziemniaki z koperkiem, domowa mizeria, zapach lawendy unosił się w kuchni. To był ostatni posiłek. Ostatni raz usiądziemy wszyscy razem, ale już nie będziemy rodziną zbudowaną na kłamstwach. Dr Rafał, Monika i Magda przyszli punktualnie od 9:30. Tata Tomasz też wrócił z pracy. Kiedy wszyscy usiedli przy stole, weszłam do salonu z kopertą w ręku. Serce biło mi w piersi, ale głos był zdecydowany. Mam wam coś do powiedzenia, powiedziałam. To dokumenty po mamie. W tym momencie atmosfera się zmieniła. Filiżanka w rękach Moniki zaczęła drżeć. Dr Rafał zaczął oddychać nierówno. Tata Tomasz głęboko westchnął. Tylko Magda patrzyła zdezorientowana, jeszcze nie przeczuwając nadchodzącego szoku. Zwróciłam się do Magdy. Patrząc jej prosto w oczy, powiedziałam, jest moją najlepszą przyjaciółką, ale tak naprawdę jesteś moją siostrą. Usta jej się otworzyły. Nie mogła znaleźć głosu. Otworzyłam kopertę i położyłam wyniki testu DNA dokładnie na środku stołu. Białość papieru błyszczała pod lampą stołową. Dr Rafał Wiśniewski jest moim ojcem. Prawdziwym ojcem. Monika zerwała się z miejsca. Krzesło przewróciło się i upadło na podłogę z cichym stuknięciem. To możliwe, Moniko, powiedziałam spokojnie. I ty też wiedziałaś. Wszyscy wiedzieliście. Dr Rafał próbował coś powiedzieć, ale uniosłam rękę, uciszając go. 28 lat milczałam. 28 lat żyłam nieprawdziwym życiem. Teraz moja kolej. Zwróciłam się do taty Tomasza. Oczy mu się zaszkliły. Ty też wiedziałeś, prawda? Wiedziałeś, że nie jestem twoją prawdziwą córką, ale i tak mnie wychowałeś. Kochałem cię, Natalio, powiedział przytłumionym głosem. Nadal kocham. Czy miłość zaczyna się od kłamstwa? Zapytałam. 28 lat nie wiedziałam, kim jestem, skąd pochodzę, do jakiej rodziny należę. Magda zaczęła płakać. Łzy spływały jej po policzkach. Jak to możliwe? Dlaczego mi nie powiedzieliście? Monika zwróciła się do męża.
Twarz jej była czerwona, ręce zaciśnięte w pięści. Rafał, to prawda? Dr Rafał opuścił głowę i powiedział: tak, Natalia jest moją córką. Monika wymierzyła mu mocny policzek. Dźwięk klapsa odbił się echem w pokoju. 28 lat żyłeś ze mną. 28 lat przyjmowałeś tę dziewczynę do naszego domu. Wychowywałeś ją jak siostrę mojej córki. Ale jeszcze nie skończyłam. Wyjęłam z kieszeni drugi dokument i położyłam na stole. A wiecie, co to jest? Wszystkie płatności zapisane przez mamę. Czesne za studia, kursy językowe, koszty ślubu, lista wszystkiego jest tutaj. Razem 300 tysięcy złotych. 28 lat ukrytych alimentów. Magda wstała, drżała. Tato, to prawda? Dr Rafał wyszeptał. Monika wzięła torebkę i skierowała się do drzwi. Rafał, nie wracaj do domu. Jutro rano dzwonię do prawnika. Za nią pobiegła też Magda. Mamo, poczekaj, ja też idę. Drzwi zatrzasnęły się głośno. Cisza wypełniła pokój. Zostaliśmy tylko ja, tata Tomasz i Dr Rafał. Dr Rafał spojrzał błagalnie. Natalio, proszę. Po prostu cię kochałem. To była miłość, zostawianie mnie w ciemnościach, kłamanie, potajemne przysyłanie pieniędzy, żeby uspokoić sumienie. Czego chcesz? Zapytał. Uśmiechnęłam się. Po raz pierwszy tego wieczoru naprawdę się uśmiechnęłam. Chcę czegoś bardzo prostego. Prawdy. Porozmawiasz z Magdą i powiesz jej, że jest moją siostrą. Przeprosisz Monikę i zwrócisz 300 tysięcy złotych, bo nie chcę twoich pieniędzy. Spojrzałam na tatę Tomasza. Ty jesteś prawdziwym ojcem. Ty mnie wychowałeś, kochałeś, byłeś przy mnie. On to tylko, tylko obcy. 3 miesiące później Dr Rafał i Monika się rozwiedli. Magda ze mną nie rozmawia, ale z czasem zrozumie. Tata Tomasz przeszedł na emeryturę. Razem otworzyliśmy małą kawiarnię. 300 tysięcy złotych wpłynęło na moje konto. Założyłam z nich fundusz stypendialny imienia mamy. Czasami wieczorami myślę, czy się zemściłam. Może, ale to, co naprawdę zyskałam, to prawda. Teraz wiem, kim jestem i to jest warte więcej niż wszystko inne.